Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Witajcie w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Tym razem to będzie tom 5 Batmana, Stan Strachu, Saga, autorstwa przede wszystkim Jamesa Tyniona IV na scenariuszu, a także różnych rysowników, różnych artystów, m.in. Jorge Jiméneza czy Tomeu Moreya. Komiks ten jest to pozycja wydana przez Egmont w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Ja wypożyczyłem ten komiks w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej w filii na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej. Tak jak już na wstępie powiedziałem, jest to piąty tom całej historii. I tutaj mamy okładeczki tych poprzednich tomów, który w zasadzie kończy historię pisaną przez Jamesa Tyniona IV w ramach serii Batman. Mieliśmy ich mroczne plany, Wojnę Jokerów sagę, opowieści o duchach, Zabobonną zgraję i teraz właśnie finał, Stan Strachu saga. Cóż to jest? No generalnie można powiedzieć, że to jest tom, w którym zbiega się czy łączy kilka wcześniejszych wątków, które miały miejsce na łamach serii Batman, a także między innymi pojawiające się elementy w stanie przyszłości Batman, które, nie wiem, czy tutaj będzie na okładce, chyba nie będzie okładka, w każdym razie tam też pewne aspekty, które w tej całej historii pisanej przez Jamesa Tyniona IV się pojawiają, też miały miejsce. Ale do rzeczy. Stan strachu. Można powiedzieć, że to jest pojęcie wymyślone w komiksie oczywiście przez postać Jonathana Crane'a, czyli Scarecrowa, Stracha na wróble, który polega na wprowadzaniu mieszkańców w określony poziom przerażenia, fobii, lęków, który spowoduje, nazwijmy to, pewnego rodzaju przemianą ludzkości, czy coś takiego. No nie brzmi to super mądrze, no ale Jonathan Crane jest bądź co bądź szaleńcem. I mamy historię, w której ściera się kilka, nazwijmy to, frakcji. Po pierwsze mamy Jonathana Crane'a, Scarecrowa, który ma swoje plany, wywołanie tego stanu strachu. Po drugie mamy gościa, tego tutaj Simon, jeśli dobrze pamiętam... Oj, wyleciał mi z głowy jego nazwisko. <laughs> W każdym razie gościu, który odpowiada za stworzenie magistratu, czyli Simon Saint, o. Tak? Simon Saint, tak. Dokładnie. Gość odpowiada za stworzenie magistratu, czyli założenie jest takie, że zamaskowani stróże prawa w postaci Batmana, Robina, Nightwinga i tak dalej są go tam niepotrzebni, wręcz zbędni, przeszkadzają. I Plan jest taki, że ma powstać magistrat, taka superpolicyjna jednostka o nadzwyczajnych uprawnieniach, która ma za zadanie powstrzymać tych gości, tych przeciwników, tych przestępców, z którymi policja sobie nie radzi. Przeciwko zwykłym bandziorom policja ma działać. No i tutaj, czyli to jest nasza druga strona, czyli pierwszą stroną jest powiedzmy Scarecrow ze swoimi planami, wywołaniem tego stanu strachu. Drugą stroną jest Simon Saint ze swoim celem, pragnieniem stworzenia magistratu, który będzie działał, funkcjonował na jego czele, czy jako agentem frontowym, czy najistotniejszą jednostką, pierwszym rycerzem na białym koniu, takim frontmanem ma być Peacemaker pierwszy. Przepraszam, nie Peacemaker, tylko Peacekeeper. O. Peacekeeper 01. No i cóż, to tym za chwilę. Trzecią stroną można powiedzieć, że jest Poison Ivy, która utworzyła pewnego rodzaju królestwo w podziemiach Gotham i najchętniej by zostawiła w spokoju. Najchętniej by chciała, żeby wszyscy ją zostawili w spokoju. No i jest Batman z drużyną, który chciałby, żeby to wszystko się nie zawaliło, chciałby to wszystko zebrać do kupy. Żeby ci mieszkańcy jakoś tam po prostu w tym Gotham żyli. Jest to zadanie niezwykle trudne, gdyż powiedzmy sobie szczerze, Batman nie ma najlepszej passy za sobą, nie do końca mu ufają, część sojuszników jest w tej chwili nieobecnych, nie ma Jamesa Gordona na stanowisku komisarza policji, burmistrz miasta Nakano jest bardzo cięty na Batmana, nie ma na przykład Alfreda, więc no nie jest łatwo. I całość opiera się na dosyć ciekawym schemacie, ponieważ Peacekeeper 01, no jakby to powiedzieć, nie do końca był to taki super mądry ruch, żeby go wybrać na frontmana tej jednostki i pewne problemy się z tym rodzą. Więc magistrat ma swój własny problem, którego sam troszeczkę stworzył, a jednocześnie stan strachu powoli się rozwija. Przerażeni mieszkańcy nie bardzo wiedzą, do kogo się zwrócić. Opinia publiczna jest mocno manipulowana. Ogólnie jest taka mocno przerażająca atmosfera. Nie wiesz, komu możesz zaufać, nie wiesz, gdzie możesz pójść, gdzie jest bezpiecznie. I to moim zdaniem scenarzyście się udało. Jeżeli spojrzycie sobie na spis zeszytów, które wchodzą, to mamy tak. Powiedzmy, dwa główne zeszyty to są serii Batman 112, 117. Kilka zeszytów głównej serii. Logiczne. Następnie, tak jak chciałbym zwrócić uwagę, to jest Batman First State Alpha i Omega, czyli wstęp i zakończenie, czy zakończenie, czy epilog można powiedzieć. A oprócz tego jest kilka tie-inów, które z cyklu Secret Files, które przedstawiają nam dodatkowe postacie, typu Peacekeepera, typu Miracle Molly i tak dalej.
I moim zdaniem są to najsłabsze elementy tego komiksu, gdyż mnie osobiście troszeczkę wybijały z tej historii. Bo nie zrozumcie mnie źle. Opowieść jest fajna. W większości jest narysowana bardzo ładnie, sprawnie i tak dalej. Moim zdaniem trzyma napięcie. Ja po prostu byłem ciekawy, czy im się uda. Niestety, niestety w pewnym momencie, jak dana postać miała być istotna w danym wydarzeniu, no to wchodził tie-in, który nam przedstawiał jej genezę. Dowiadywaliśmy się więcej o tym, kim jest Miracle Molly i tak dalej. I to jest moim zdaniem bolączka tych amerykańskich zeszytów, gdyż ta wiedza powinna być skondensowana, ale powinniśmy się w moim odczuciu dowiedzieć o tych postaciach z głównej serii, z serii Batman, a nie mieć zeszyt, który będzie poświęcony, na przykład tutaj mamy cały Batman Secret Files, Peacekeeper 01, więc tu mamy bardzo dużo czasu poświęconego na tym, kim on jest i tak dalej, co tam się działo. No i jest to może i ciekawe, ale wybija nas z głównej fabuły, bo zazwyczaj to jest wrzucane w takich momentach, gdzie dzieje się wow efekt. Jakbym miał powiedzieć, podsumować ten komiks, no to jest moim zdaniem dobre. Czytało mi się go dobrze i jestem zadowolony z lektury. Ogólnie cały ten wątek główny, czy dokąd ta seria zmierzała od samego początku do samego końca, mi się podobał. Po prostu finał mi się spodobał. Mam problem z tymi tie-inami, ale to jest generalnie problem wynikający z tego, jak te komiksy w Stanach Zjednoczonych są wydawane. I tutaj mieli po prostu skorzystali z materiału źródłowego. Wolałbym po prostu, żeby cała ta historia była jednolicie narysowana w jednym stylu przez jednego artystę, a nie skaczemy ting, ting, ting i zbieramy różne elementy z różnych serii, czy z różnych opowieści. Dobra. Tak się w moim zdaniem prezentuje Batman Stan Strachu Saga, tom 5 z serii z uniwersum DC Comics. Zachęcam do wypożyczenia go w bibliotece. Jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub w okolicach, te 4 tomy, a także ten piąty, możecie sobie wypożyczyć za darmo w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w filii na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć!